Wychodzi nasz przyszły maratończyk, proszę Państwa.
Witam Państwa bardzo serdecznie. To, tu, to dzisiaj tutaj odbędzie się bieg na dystansie czterdziestu dwóch kilometrów. Właśnie skończyłem doszlifowywać <laughs> swoją wagę. Oplułem tą kamerę. Czy... No i nic, no. Pogoda miała być spoko, ale wyszła chujnia troszkę. No i na razie pada. Dla mnie to tam lipa, ale... Znaczy dla mnie w sumie to jest nieważne, dla ciebie bardziej to jest lipa.
Ja dam radę na rowerze. Jestem jego asystentem.
W sumie.
Asekuracja na rowerze, proszę Państwa, działa.
Jak w sumie byś mógł bagażnik zamontować, to byś mnie trochę pociągnął, nie?
No.
<laughs> To się tam dosiadł. Widziałeś taki odcinek kiepskich?
Nie.
Jak Badura go wiózł na wózku.
Nie.
No i nic, sześć i pół, mamy sześć i pół okrążenia. Yy, każde okrążenie to jest około sześć i pół kilometra, także jeszcze pół kilometra, znaczy pół, nie, trzy kilometry będziemy musieli wracać, także dzisiaj około pięćdziesiątki w sumie łącznie zrobię. Mam nadzieję, nie? No, będę biegał prawdopodobnie w różne strony tego koła, żeby mi się nie nudziło. Zobaczymy, co tam na trasie spotkamy, może coś będzie.
Może coś się będzie, może coś się będzie działo.
<laughs> Ja się nie wiem. No.
Jakieś przygody.
Idziemy się rozgrzać.
Typek e, bierze udział, nazwijmy to, w maratonie, sam organizuje i rozgrzewa się pierwszy raz, także przygotowanie jest stuprocentowe. No tutaj nie musimy widzieć skilla, ale myślę, że wynik końcowy, przebiegnięcie maratonu będzie jego wynikiem. Zobaczcie na te pośladki. Super. Trzeba rozgrzać.
Nie, jak ten, jak Chodakowska robi?
Nie wiem. O, super, super skład. Robimy dupkę przed biegiem. Super, ale, ale poślad siedzi. Siedzi poślad. Siedzi poślad. Rozgrzeweczka. Zza drzewa.
I wszyscy rączki w górę.
Wszyscy rączki w górę.
Hopsa.
Zachęcamy tutaj.
Nie, ale serio, nie wiem jak, tak?
E, po prostu super, roz, no super się rozgrzewasz. Myślę, że jeszcze tak powinieneś. Tak wiesz, tutaj rozciągnąć te mięśnie.
A o, no, ej, ale tam jest sobie boli.
Te, te mięśnie, to ma boleć. Tutaj rozciągasz, nie? Tak hops, hops. Super, super.
Nagrać cię też.
Nie, nie, nie. Ja to...
Ej, ale tu też boli.
Super.
Pompek nie, nie.
Myślę, że pompki też będą dobre, żeby dla rozgrzania klatki piersiowej.
Ty, ale w sumie jak zaczynałem biegać, to mnie tu bolało. Narywały mi.
Ja, jak biegniesz, to ci całe ciało. Rozgrzewamy teraz. Pomyślę, że pompeczki dobrze wiadą. Tutaj. Myślę, że dzisiaj...
Ale nie, serio mam pompki robić?
No rozgrzej się tu. To tylko będzie na plus. Super. Wiatr, be... rozgrzewasz wiatr, żeby był w naszą stronę. Tornado robimy.
Ej, a potem <laughs> albo ubrać se, mógłbym jakąś koszulkę Legii czy coś, to by mnie pogonili.
No, żeby szybciej bięgnął. Proszę bardzo.
Forma King Konga. Super, super. Mięśnie kręgosłupa też rozgrzać. Elegancko. Ty mi rowera nie zapierdolą. <laughs> Już tak siedzę, kurwa, za tobą nie dam rady biegnąć. <laughs> Ej, a ten statywik się jeszcze rozkłada.
No.
Wow. Myślę, że Tomek, zrób sobie pompki na rozgrzanie tutaj cyca. Superancko.
As.
Piękne, proste plecy. Elegancki zawodnik. To jest twój dzień. Super, super.
O, i to wygląda profesjonalnie.
To jak to wygląda.
Wygląda. I teraz patrz to.
Nie chciałby... O kurde. Myślę, że tu przy okazji jakiś tutorial nagramy. <laughs> Jak już
Wchodzimy w fitness, co?
Chodakowska dzwoni.
O.
Super, super.
Jak ja to przebiegnę, to będzie kurwa hit.
<laughs> Ale będą jaja.
Ej, ale ja już nie wiem wstać, to.
Pomóc ci wstać.
Czekaj, jeszcze przeskoczę na drugą, wiesz?
Super. Nie, to jest w twoim zasięgu. Jak ja widzę, jak ja widzę, jak ty przeskakujesz, to myślę, że to jest w twoim zasięgu.
Ty, wiem co jeszcze. Wiem co jeszcze.
O, o tak. O tak.
O, to jest rozciąganie.
Musisz czuć, musisz czuć. Musisz czuć, jak się urywa. Muszą, te włók, te, te włókna muszą się urywać.
Ja to poczuję na pewno dziś.
Super się rozgrzewasz.
<laughs> Ile tam jest? cztery minuty, dobra.
No, no.
Tak się robi?
O, tak też się... O.
Tylko się masuje.
Jasne, że tak się robi. Nie no, rozgrzewasz sobie plecki, nie?
I bioderka.
Bioderka, super. Myślę, że jeszcze też kark z, z nadgarstkami też by były wskazane, wiesz. O, tak.
Nie ogarniam tego.
W sensie razem z nadgarstkami się to robi.
Aha.
No.
Nie no, czekaj, jeszcze bioderka. Serio, bo to trzeba się rozgrzać. Wiesz co, polecimy na początku w tamtą stronę. Tak, nie?
Tak.
No w tą, tu.
No.
No innych nie ma stron. Znaczy no, albo w tą, nie?
No, paprocany mają dwie strony. Albo w tą, albo w tamtą.
No.
No, myślę, że...
Co jeszcze miałem tu? Nie, nadgarstki pierdolę.
Czujesz się?
Tak!
To jest ten czas.
Aaaa!
Dobra, kończę.
Dobra, jedziemy, no.
Na pierwsze okrążenie.
Ty, to puszczę sobie tego, to co słuchaliśmy teraz tego Borixona z tym.
No to jest dobre. Mam wiatr w skrzydłach.
To jest na początek. Dobra. Taka miało być słońce dzisiaj, dziewięć stopni na, w tym momencie prawdopodobnie rozpoczyna walić gradem. Ale pamiętajcie, jeżeli postawiliście sobie cele, należy je spełniać, tak?
No pada deszcz.
Trening, bieganie. Trzy, dwa, poszli.
Powodzenia!
Dobra. Teraz trzeba go gonić, myślę, że da radę. I asekuracja za nim jedzie, wiadomo, woda, jedzonko. Tomek jest mistrzem.
Update'cik. Kurwa, nie widzę. dziewięć kilometrów, czyli prawie połowa drugiego okrążenia. Pogoda jest zmienna strasznie, przez jedna czwarta okrążenia pada, potem nadupca słońcem, wieje w plecy i w, i kurwa w mordę.
No myślę, że te czterdzieści dwa kilometry to odczuwalne będzie jakieś sześćdziesiąt przez tą pogodę.
No, ale jest na szczęście w miarę chłodno i się tak nie grzeje mocno. To jest spoko. No, ale powiem ci, że ta pogoda jest takim odzwierciedleniem tego, co mam w bani teraz, nie? W sensie mam przez chwilę taki, o kurwa, dajemy radę, nie?
No.
Jest zajebiście w chuj. Potem ci wieje w tą mordę i masz, kurwa, jebać to.
No.
Zaraz tu legam i mam w dupie w piździe, w piździe to ma to, usuwam Instagrama i, i ten. I potem ci w mordę, nie wiem, pada deszcz. I ten. I wtedy masz, przypomina ci się kurwa jakiś taki film motywacyjny, nie? Że tak ktoś w deszczu leci i mówisz, ale jestem przechuj, nie?
Tu, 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 tu.
Tak jest. I znowu dajesz czadu, nie? A potem wychodzi słońce i mówisz, tak jest! Zawsze po ciężkich dniach wychodzi słońce, dasz radę. I no i tak to jest, no i, i kurwa, i powiem, ta czekolada daje, daje fajnie powera, trochę zakleiło żołądek, nie mam żadnej na razie dziury energetycznej i nie, nie mam kolki, bo często jak sobie coś zjem, to mam kolkę. No nic, no, trochę mi się pić już chciało ciebie po tym czasie.
No.
Aha, no i faj, fajne jest coś takiego, że jak lecę na przykład, już mam taką trochę nudę, nie?
Chcesz jeszcze? No.
I, i czuję, że już jest trochę lipa i na przykład sobie biegną taki dziadek z naprzeciwka i się no i się śmieje i tam machnął, to zaraz ci taka kurwa endorfina przypierdala i jest ochota biec dalej, no nie?
No. No przed chwilą ja go dwa razy mijałem.
Także takie małe rzeczy cieszą. No i no i kurwa przede wszystkim coś fajnego mieć na uszach. I jakoś to leci, na razie jest okej. Jak nogi, jak nogi dadzą radę, to dam radę. A jak nogi nie dadzą rady, to też dam radę.
Myślę, że pół, półmaraton też będzie w porządku.
Nie, nie, nie.
Półmaraton, a chociaż kurwa trzydzieści pięć kilometrów.
Nie! Nie.
Checkpoint numer dwa.
dwadzieścia dwa i trzysta metrów, czyli ponad połowę. Trzecie okrążenie było okrążeniem dla mnie, gdzie no trzeba było się pogodzić z bólem, nie? Serio, bo już, już tak bolało, że albo to odetniesz, albo się przestajesz biec, bo to, to tak jak mówiłem wtedy na tym wcześniejszym wideo, że, że jakbym wtedy biegł, to bym nie przebiegł. No i rzeczywiście, no to jest sam ból, no. Nie jest lekko. Jeszcze przed chwilą, przy, nie wiem, z pięć minut przed tym, jak tu podjechałeś, podje- dzwoniła do mnie babka z dziekanatu, żebym jutro przyjechał. No ale znaczy, powiem ci, że też jak odciągnęła moją uwagę, to zaraz miałem tempo chyba pięć pięćdziesiąt na kilometr.
To dobrze, no.
No to zajebiście. Także może być oglądać, to pozdrawiam. Ale, bo na pewno jutro coś powiem. Bo ja gadałem, że przy, przy, przelecę maraton, się śmiała.
No, pogoda dzisiaj Tomka nie rozpieszcza. Nasz koleżka już przebiegł ponad dwadzieścia trzy kilometry. Tutaj mała asekuracja, no i właśnie grad zaczął padać. No daje radę chłopak. Ja tak na rowerze tak dwa okrążenia na jego jedno, no może trochę ponad.
dwudziesty czwarty kilometr.
Spotykamy się co jakiś czas. No i podaję jedzonko, pićku. Chłopak daje radę. Pogoda jest dzisiaj, no... No pada grad teraz.
Fajnie.
No powiem tak, Tomek jest tuzem jak dla mnie. Zostało mu niecałe dziesięć kilometrów. Czekam na niego tu w jednym miejscu, żeby zrobić jakąś przebiteczkę. No kokos, nie? Myślę, że da radę. Trochę sobie trupta, trochę sobie czasem pójdzie. Ale jak na tak krótki trening, wydaje mi się, że no jest kokosem po prostu, no. Coś niesamowitego, nie? Jestem pod wrażeniem. Wypatruję go, żeby dać mu trochę pićku, coś może zjeść. Ale psy, psycha, psycha jest mocna, psycha jest mocna i to się liczy, nie? Jeśli psychika działa, to człowiek da sobie radę po prostu, a on ma mocną psychę, da radę, da radę chłopak i wierzę w niego.
Magia kina, kurwa.
O! O!
Cały czas bieg. Koniec.
O! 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 Stop.
Pokaż to.
Chyba nie wyostrzy, co?
No, wyszło chyba. O.
No jest.
Co powiesz na koniec dystansu?
Jest, no.
Skomentuj to po prostu.
Nie wstanę, stary. <laughs> O Jezu. O! Dzięki za ten, za wsparcie.
O, spoko.
Oj.
Bez komentarza.
Nie no, szanuję wszystkich, kurwa, co to zrobili, bo trzeba mieć w bani najebane, nie? Serio.
No.
I no. No byle kto też chyba wydaje mi się, że tego nie zrobi, nie? Znaczy, nie wiem, w dupie to mam. O. A jeszcze trzeba iść nazad.
Jeszcze trzy kilometry z buta do domu, znaczy do auta.
Jeszcze nazad, no. Jeszcze auto nie odpali.
No, ale ty stoisz w miejscu, chłopie, jestem w szoku w ogóle, że ty nie chodzisz, <laughs> ty co, nie chodzisz w ogóle.
A! Ja pierdziu.
<laughs> No szok, no. Kozaczek.
O się.
No przeżyłeś to, no co ci mam powiedzieć.
<laughs> Miał szansę, a nie wziął.
Prawie dupnął.
<laughs>
Prawie, prawie cię, prawie cię dupnął.
O. Teraz bych się dał. <laughs> Dobra. To dziękuję.